Cześć! Jesteśmy w Suścu, a dokładniej przy Gminnym Ośrodku Kultury. Dziś chcemy pokazać Wam jedną z najpiękniejszych i najbardziej malowniczych tras na Roztoczu. Po drodze odwiedzimy największy w tej okolicy wodospad, a także tajemnicze miejsce ukryte wśród bagien. Szlaki turystyczne w Suścu zmieniły swój bieg, ale my pokażemy Wam, jak dotrzeć starym szlakiem do szlaku nowego. Skrót do nowego szlaku jest bardzo prosty. Wiedzie asfaltową drogą, a po lewej stronie będziecie mijać szkołę podstawową. Na rozwidleniu dróg skręćcie w lewo w las. Stare oznaczenia zostały usunięte i jak widzicie są obecnie ledwo widoczne. Ale i tak możecie się kierować nimi oraz starymi mapami, aby dojść do nowego szlaku. Po chwili docieramy do właściwego szlaku, który jak widzicie jest dobrze oznaczony. I będziemy nim się już dalej kierować w stronę wodospadu Jelonek. Idziemy wzdłuż rzeki Jeleń piaszczystą drogą, która miejscami jest dosyć stroma, więc nie jest to najlepsze miejsce dla rowerzystów. Ale świetnie sprawdzi się dla wszystkich piechurów i miłośników Nordic Walking. Po drodze będziecie mijać wiele urokliwych miejsc, dlatego warto przy niektórych z nich się zatrzymać i patrzeć nie tylko przed siebie, ale też pod nogi, na budzącą się do życia przyrodę. Szlak jest popularny i przyjemny, ale znajduje się na nim kilka utrudnień. Jest tu mnóstwo wystających korzeni, o które łatwo się potknąć. Ścieżki bywają wąskie, więc trudniej minąć się z innymi osobami. Jednak największym problemem podczas wędrówki, szczególnie latem, mogą być komary, które uwielbiają takie podmokłe tereny. Niech te drobne trudności Was nie zniechęcają. Szlak jest naprawdę przepiękny. Jest tutaj wszystko, co sprawi, że możecie się zrelaksować. Piękna przyroda, spokój, zapachy drzew i natura. Sam szlak jest dobrze oznaczony i dobrze utrzymany. Są tutaj miejsca, gdzie możecie wypocząć, zjeść coś, posiedzieć, a nawet się położyć. Szlak biegnie nie tylko wzdłuż rzeki, ale w niektórych miejscach ją również przecina. Nie musicie się martwić, jak ją przekroczyć, ponieważ są tutaj szerokie i mocne kładki. Dzięki temu przekroczycie rzekę suchą stopą. Blisko rzeki teren bywa błotnisty, nawet w suchy i ciepły dzień. Pamiętajcie o tym przy wyborze obuwia na wycieczkę. Po drodze napotkacie na wiele takich drzew i kuszą one, żeby na nie wejść, ale tego nie polecamy. Są spróchniałe, łatwo się łamią, a poza tym są bardzo śliskie, więc łatwo zaliczyć lodowatą kąpiel. Szlak ma też łatwiejsze i bardziej nasłonecznione fragmenty. Idziemy teraz szeroką ścieżką wprost do naszego kolejnego celu. W tym miejscu warto zatrzymać się nie tylko na odpoczynek, ale żeby zobaczyć roztoczańskie chodzące drzewa. Ich korzenie wychodzą ponad ziemię i stwarza to wrażenie, jakby szły w kierunku wody. Szlak polecamy Wam o każdej porze roku.
Latem drzewa dają przyjemny cień, jesienią możecie podziwiać rosnące przede mną wrzosy, zimą, w związku z tym, że szlak jest uczęszczany, ścieżki są przetarte i jest tutaj dużo śniegu. A wiosną przyroda pięknie budzi się do życia. Spośród suchych liści i patyków nieśmiało wyłaniają się szczawiki zajęcze. Łatwo je poznacie po charakterystycznych liściach podobnych do koniczyny oraz delikatnych białych kwiatkach. Ich liście są jadalne, ale tutaj nie można ich zrywać. Przy ścieżce idąc wzdłuż rzeki znajdziecie wiele ciekawych roślin. Budzące się do życia paprocie, skrzypy, a także białe zawilce, które jednak mają troszkę inne listki, <laughs> więc łatwo je rozpoznacie. Są to tereny podmokłe, a w związku z tym rośnie tutaj wiele rodzajów mchów. Działają one jak gąbki, które na początku zbierają wodę, a później oddają ją drzewom podczas suszy lub gorącego lata. W tym miejscu zobaczycie wszystkie charakterystyczne elementy dla tej ścieżki. Wystające korzenie, piasek, stromizny, piękną przyrodę, a ja z oddali widzę już rzekę i słyszę pierwszy punkt naszej wycieczki, do którego już się zbliżamy. Po przejściu wąską ścieżką wśród drzew docieramy do jednej z największych roztoczańskich atrakcji. To wodospad nazywany Jelonkiem. Ma 1,5 metra wysokości i 9 metrów szerokości. Został objęty ochroną jako pomnik przyrody nieożywionej. Wodospad znajduje się w środkowym odcinku rzeki Jeleń, która swój początek ma w Suścu, w zbiorniku wodnym nazywanym Morskim Okiem. Potok o każdej porze roku jest bardzo zimny, ponieważ ma charakter górski. Jest to miejsce charakterystyczne i świetny plener zdjęciowy. Ale to jeszcze nie koniec naszej dzisiejszej wycieczki. Idziemy dalej. Przed nami 3-kilometrowy szlak przez las do miejsca nazywanego Kościółek. Idziemy. Przejście ścieżką to możliwość nie tylko podziwiania pięknej roztoczańskiej przyrody, ale też, jeżeli tylko zechcecie, możecie więcej dowiedzieć się o tych terenach. Czy wiedzieliście na przykład, że roztocze podnosi się każdego roku o 1, a nawet 2 mm?
Takie wiadomości znajdują się na okolicznych tablicach, przy których warto zatrzymać się na chwilę. Napotkacie na powalone drzewa, a ścieżka pnie się po stromych urwiskach, więc możecie poczuć się prawie jak w górach. Schodzimy stromym urwiskiem w stronę rzeki, a już za chwilę będziemy musieli wdrapać się na jej drugą krawędź. Z dołu wygląda to jeszcze ciekawiej, ale nie ma czego się bać. Po drodze napotkacie na wiele korzeni, które na pewno pomogą Wam w bezpiecznym zejściu. Naprawdę warto tutaj zejść. Malowniczy mostek, powalone drzewa porośnięte mchem, szmer rzeki i leśne kwiaty sprawiają, że jest tu naprawdę bardzo miło. Wejście na drugą stronę jest już sporo łatwiejsze. Wystarczy tylko wdrapać się po piasku i ruszamy dalej. Po wejściu na górę czeka Was nagroda. Piękny roztoczański pocztówkowy las, rozciągający się aż po horyzont i pięknie pachnący igliwiem. Mniej więcej w połowie drogi trafiliśmy na białego kruka, czyli świeżutką, jeszcze pachnącą żywicą wiatę turystyczną. Będzie to idealne miejsce, w którym będziecie mogli się posilić, co my zaraz uczynimy. Idąc przez las, napotkacie na kamienną ścieżkę. A to znak, że zbliżamy się do celu naszej dzisiejszej wędrówki. Wzgórza Kościółek. Wzniesienie to ma 246 metrów nad poziomem morza i położone jest u ujścia rzeki Jeleń do Tanwi. Jest częścią rezerwatu nad Tanwią i chociaż nie jest tak popularne jak susieckie szumy, jest tutaj bardzo pięknie i warto to miejsce odwiedzić. Wiosną jest tutaj bardzo pięknie. Kwitną żółte kaczeńce i pachnące konwalie. Ale prawdziwego klimatu miejsce to nabiera jesienią. Archeolodzy znaleźli tutaj ceramikę pochodzącą z VIII i IX wieku. Natomiast najciekawsze czasy tego miejsca przypadają na wiek XII i XIII, kiedy stał tutaj gród obronny otoczony wałami ziemnymi. Do grodu prowadzi ścieżka dydaktyczna, a samo jego położenie jest ciekawe i zastanawiające, ponieważ gród leżał w samym środku lasów, wśród bagien i mokradeł. Do czego mógł służyć? Być może był to gród obronny, a być może był tylko schronieniem. Z miejscem tym związana jest ciekawa legenda o dzielnym woju o imieniu Gołdap, który wzniósł tutaj obronny zamek. Jego oczkiem w głowie była piękna córka Tanewa. Pewnego dnia podczas nieobecności woja zamek napadli Tatarzy. Przez długi czas nie mogli go zdobyć, więc musieli uciec się do podstępu.
Zwabili do siebie gołębie z zamku i nakarmili je grochem moczonym w gorzałce. Następnie gołębiom przywiązali do nóżek płonące żagwia i kiedy gołębie wróciły na zamek, usiadły na strzechach, które się natychmiast zapaliły. Załoga nie była w stanie zamku obronić, a biedna Tanewa, nie mogąc znieść swojej hańby, rzuciła się do wielkiej studni, która natychmiast się zapadła. Kiedy Gołdap powrócił i zobaczył, że jego córka nie żyje, zniszczył doszczętnie zamek, a sam odszedł i od tamtej pory nikt go już więcej nie widział. Od tamtej pory wzniesienie nazywano Gołdą, a pobliską rzekę Tanwią, na pamiątkę właśnie tej legendy. W miejscu, w którym się znajdujemy, istniał niegdyś klasztor ojców bazylianów. I stał tutaj też drewniany kościółek, z którym związana jest kolejna nazwa tego miejsca. Kiedy ojcowie opuścili wzgórze zamkowe, kościółek został rozebrany, ale nazwa pozostała do dziś dzień. Według innego podania istniała tutaj cerkiew unicka, która po odejściu bazylianów została przemianowana na kościół rzymskokatolicki. Bez względu na to, jakiego wyznania kościół tutaj istniał, odnaleziono cmentarz, a bardziej jego pozostałości, oraz groby, które świadczą o tym, że miejsce to było miejscem kultu. W latach 1943-1944 mieściła się tutaj komenda Armii Krajowej obwodu Tomaszów Lubelski i sprawowano msze święte dla partyzantów. Dzisiaj znajduje się tutaj pomnik upamiętniający tamte wydarzenia, a także ołtarz polowy, na którym odprawiane są msze święte w intencji poległych. W tym miejscu kończy się nasza wycieczka, a my ruszamy w kierunku żółtego szlaku i drogi powrotnej. Jest to jedna z najpiękniejszych tras na Roztoczu, której przejście gorąco Wam polecamy. Na pewno nie pożałujecie. Do zobaczenia w kolejnym niezwykłym miejscu.